Mi się nagrać tornado. Plaża jest pełna psów. O tej godzinie, jak ja teraz wychodzę, to na plaży są tylko psiarze. Czasami się trafi jakaś rodzina z dzieckiem, ale generalnie to z pięćdziesiąt psów dzisiaj na plaży było, także tutaj takie małe niebo jest. Ja kocham psy, jak możecie się domyśleć, więc po prostu uwielbiam przychodzić tutaj na te moje poranki plażowe i przy okazji wyrobić sobie kroki, bo czemu by nie. Na razie mam cztery tysiące kroków. Uhu!
To the slack. I couldn't hold it back. I couldn't hold it. I couldn't hold it back.